Oddział w opiece okołoporodowej w knurowskim szpitalu jako pierwszy w Polsce wypożycza do domu aparaty do samodzielnego badania KTG. Dzięki temu kobiety w ciąży mogą łączyć się z całodobowym monitoringiem śledzonym przez lekarzy specjalistów z zakresu ginekologii i położnictwa bez wychodzenia z domu. Gabriela Kosowska.
Ciąża pod kontrolą. Pani Alicja Halama dzisiaj rozpoczęła 39. tydzień ciąży. Narodzin synka Bartłomieja nie musi wyczekiwać na szpitalnej porodówce, a w domu to dzięki zdalnemu KTG.
Napisała do mnie moja lekarz prowadząca i oznajmiła, napisała mi po prostu, że jest dla mnie przenośne KTG do wypożyczenia. To było dla mnie troszkę takie zaskoczenie, bo pierwszy raz słyszałam o czymś takim.
Szpital w Knurowie nie jest pierwszą placówką tego typu, ale jako pierwszy oferuje badania nieodpłatnie. Komercyjnie wypożyczyć sprzęt można w Warszawie, Krakowie czy Łodzi oraz zamawiając samodzielnie na stronie producenta.
Włączamy aplikację, zalogujemy się i wychodzi nam już pusty wykres.
Teraz wystarczy podpiąć specjalistyczne pasy wraz z sondami i odczekać 30 minut, aż urządzenie zakończy pomiary. Pod lupą tętno płodu i częstotliwość skurczy macicy.
Ja się tego na początku też bałam. Bałam się, czy sobie poradzę albo zrobię źle i po prostu do mnie zadzwonią, że muszę szybko do szpitala jechać, bo coś jest niepokojącego.
Powodów do obaw nie ma. Jeśli wynik jest niejednoznaczny, badanie można powtórzyć. Następnie wyniki trafiają do całodobowego centrum monitoringu oraz tutaj, na oddział położniczo-ginekologiczny szpitala w Knurowie.
My jesteśmy przynajmniej pewni, że dzieci objęte tym monitoringiem są zdrowe, że czują się świetnie i nic nie zagraża tym dzieciaczkom, więc to nam daje takie duże poczucie bezpieczeństwa nam, ale również tym mamom, które korzystają z tych urządzeń.
Obecnie szpital dysponuje trzema takimi urządzeniami. W planach są kolejne dwa. Zapotrzebowanie jednak stale rośnie.
Dzięki KTG CareBeats udało nam się w zeszłym roku uratować aż 63 ludzkie życia. To bardzo duża liczba.
Gabriela Kosowska, Aktualności.